Tradycją taką miało być Dni Tarnobrzega, że wszystkie zawody sportowe odbywają się na Orliku, no ale ze względu na to, że siatkówka nie lubi deszczu, bo ślisko i niebezpiecznie, także już drugi rok gramy na hali Mosirowskiej. No musieliśmy dzisiaj zdecydować, bo jednak deszcz się zapowiada, także jesteśmy dzisiaj na hali Mosirowskiej, a turniej gramy taki ciekawy, bo to nie jest typowy turniej szóstek, tylko turniej czwórek i grają szkoły ponadgimnazjalne w tym turnieju. I gra nauczyciel, nauczycielka, uczeń, uczennica na boisku, czyli czwóreczki. Boisko jest troszeczkę mniejsze, bo każda strona boiska osiem na osiem, także o metr zmniejszone. Siateczka wisi troszeczkę niżej niż męska, więc taka pośrednia. Ale chodzi o dobrą zabawę, o, o, o to, żeby się i nauczyciele z uczniami integrowali i żeby nauczyciele też pokazali, że sport to zdrowie. No, na wszystkie szkoły średnie, które są w Tarnobrzegu, zgłosiło się dzisiaj trzy, czyli pięćdziesiąt procent, czyli nie możemy narzekać, frekwencja pięćdziesięcioprocentowa lepsza niż na eurowyborach. Dzisiaj gramy ze względu na to, że to tylko trzy drużyny, to każdy z każdym. Najlepsza drużyna pierwsze miejsce, drugie i trzecie, wyjdzie to z punktów. Grają po dwa sety, w razie czego set rozstrzygający do piętnastu. Trzeba tutaj powiedzieć, że organizatorem turnieju jest Urząd Miasta Tarnobrzega i Urząd Miasta Tarnobrzega i pan prezydent fundują puchary dla najlepszych drużyn. Dla z tego co wiemy, dla każdego uczestnika dzisiejszego turnieju też jakieś będą małe podarki, także każdy będzie miał pamiątkę po dzisiejszym turnieju.